Cześć, witajcie na moim kanale. Ja nazywam się Agacia i o książkach mówię shubiektywnie. Dzisiaj przychodzę do Was z czymś na wzór polecajek jesiennych i nie chciałam tego zrobić jak zwykle w takiej standardowej formie, więc postanowiłam połączyć dwa koncepty, które chodziły mi po głowie, a mianowicie książki, o których bardzo często myślę, ale naprawdę rzadko o nich wspominam z jakiegoś powodu. I właśnie polecajki jesienne, bo jak sobie spisałam te książki, to okazało się, że wszystkie te książki są świetne na jesień. Dobrym potwierdzeniem tego, że to są książki, które gdzieś tam mi zapadły w pamięć, jest to, że większość z nich mam na półce, ale zaczniemy sobie od tytułu, którego akurat na półce nie mam, ponieważ czytałam tę książkę, miałam tę książkę z biblioteki i tak właściwie bardzo bym chciała ją sobie zakupić, więc muszę zrobić sobie mentalną notatkę na targi książki w Krakowie, że chyba sobie na targach kupię Panią Dalloway, Virginia Woolf. Jeśli chodzi o Panią Dalloway, to to jest książka, której ja się bardzo bałam i miałam jakieś takie przekonanie, że ten Strumień świadomości mnie bardzo przytłoczy, że to będzie książka, która będzie takim bardzo ciężkim, grubym klasykiem, a okazało się, że to jest powieść bardzo współczesna i jest bardzo angażująca w tym, jak została napisana, ponieważ ten strumień świadomości działa w taki specyficzny sposób. Wydaje mi się, że jest to dość specyficzne dla Virginia Woolf, ponieważ chociaż teoretycznie strumień świadomości tak właśnie powinien działać, ale ja mam wrażenie, że Virginia Woolf wykorzystuje ten zabieg, to narzędzie literackie w taki sposób, że ona kreuje świat ten rzeczywisty, jakby był tłem, a to, co się dzieje w głowach bohaterów i to, jak się pomiędzy ich myślami poruszamy, to jest to prawdziwe miejsce, w którym jest fabuła osadzona. I tak jest właśnie w Pani Dalloway. I to jest to, co mnie uderzyło zaraz przy tej lekturze. Pani Dalloway to jest historia Clarissy, która wydaje przyjęcie. I przy okazji wydawania tego przyjęcia oczywiście ona spotyka się z różnymi osobami i ma różne przemyślenia, co brzmi bardzo płytko, ale tak naprawdę to jest historia po prostu o życiu Clarissy Dalloway, która przy okazji, przez pryzmat tego jednego z wydarzeń w jej życiu, ona organizuje te przyjęcia regularnie i ona jest raczej właśnie taką członkinią jakiejś tam, powiedzmy, socjety. No i te przyjęcia są jakąś tam jej specjalnością, powiedzmy. Ale akurat obserwujemy ją przy okazji no właśnie tego jednego przyjęcia, które ona organizuje. Dowiadujemy się też wiele na temat gości, których ona zaprasza. No i oczywiście takie spotkanie z starymi znajomymi, ze znajomymi, którzy gdzieś tam regularnie bywają w jej życiu, z jakimiś jej bliskimi, albo też nie. To jest świetna okazja do tego, żeby spojrzeć z jakiejś tam perspektywy na swoje życie. I to właśnie robi Clarissa Dalloway, ale ona nie jest tutaj Postacią, powiedziałabym, główną, to znaczy jest, bo ona nam cały ten świat kreuje i wiemy, że ona jest najważniejsza, bo od niej w tej powieści wychodzimy. Ale jest tutaj też bardzo dużo, mamy też okazję dzięki temu, że za sprawą strumienia świadomości wchodzimy w głowy innych bohaterów, mamy też okazję poznać głęboko ich życie wewnętrzne i mnie się na przykład bardzo podobał wątek Septimusa. Nie chcę Wam powiedzieć, jaki to jest, chociaż mogę Wam powiedzieć, że to jest mężczyzna, który cierpi na zespół stresu pourazowego. No i wejście w jego głowę było, no cóż, trochę traumatyczne i trudne po prostu i przykre, bo Virginia Woolf też jego myśli prowadzi na zasadzie strumienia świadomości. To znaczy to jest takie bardzo, bardzo chaotyczne, ale też bardzo szczere. Powiedziałabym też, że trochę, trochę surowe. I niesamowicie ciekawie się obserwuje te osoby. Też żona Septimusa jest taką bardzo łagodną postacią o bogatym życiu wewnętrznym. Tam chyba każdy bohater ma bogate życie wewnętrzne. To jest to, co ja bardzo w książkach doceniam. I naprawdę rzadko o tej książce mówię. Mam wrażenie, że niewiele osób wie, że ja ją w ogóle przeczytałam. Przeczytałam ją w ogóle z polecenia Oli Jeść Treść. I myślę, że powinnam o niej wspominać wcześniej, więc ta książka się po prostu tutaj musiała pojawić. Następna książka jest dość specyficzna. Jest to książka buddyjskiego mnicha Śmierci nie ma, lęku nie ma w tłumaczeniu Sebastiana Musielaka. I to jest książka, która przekonała mnie do tego, że buddyzm może być czymś dla mnie. I jeszcze nie zaczęłam tak dogłębnie, właściwie w żaden sposób tego buddyzmu zgłębiać. I właściwie nawet nie wiem czemu. Może właśnie dlatego, że najczęściej jak myślę o buddyzmie, to po prostu moje myśli wracają do tej książki. I ona mi się jakoś tak głęboko zakorzeniła w mózgu. I ja się zawsze śmieję, że weszłam w te tematy buddyjskie tak naprawdę od zupełnie odwrotnej strony, no bo temat śmierci jest raczej dość specyficzny i już taki dosyć, jest to jakaś wąska tam dziedzina, powiedzmy. To nie jest, ta książka nie przedstawiła mi głównych założeń buddyzmu, a z drugiej strony paradoksalnie moje doświadczenie z tą książką było bardzo buddyjskie, ponieważ buddyzm nie ma jakiegoś jasno wyznaczonego końca i początku. Więc ja tak naprawdę po prostu wrzuciłam się w ten temat i to tak trochę działa. Ta książka jest, ona oczywiście opowiada o śmierci z perspektywy buddyjskiej, czyli trochę tą śmierć, nie chcę powiedzieć demitologizuje, ale chodzi o to, że odbiera jej ten cały ciężar i po prostu uświadamia nam, że z perspektywy buddyjskiej śmierć jest po prostu jakimś etapem kręgu życia i że nie musimy się jej bać, nie musimy jej traktować jako początku, ponieważ tak naprawdę w każdym momencie naszego życia my jesteśmy elementem jakiejś większej całości i śmierć wcale tego kręgu nie przerywa. I jest tutaj trochę historii jakichś osób, które miały okazję obcować z tym mnichem. Jest wiele jego przemyśleń na temat śmierci, których ja Wam teraz nie przytoczę, bo ja ich nie pamiętam dosłownie. Ja pamiętam tylko, jaki efekt to na mnie wywarło i jak wiele Nie wiem nawet, czy mogę powiedzieć przemyśleń ta książka mi dała, ale bardziej jak otworzyłam, jak dała mi w jakiś sposób nową perspektywę. No i myślę, że zdecydowanie powinnam wrócić do tych tematów buddyjskich i wiele rzeczy w moim życiu, mam wrażenie, mnie jakoś w tę stronę kieruje, a ja się jakoś niepotrzebnie opieram. W każdym razie ta książka była pierwszym krokiem do tego, żebym się zapoznała z filozofią buddyjską i to było naprawdę udane pierwsze spotkanie. Następnie również coś buddyjskiego, Siddhartha Hermanna Hesse w tłumaczeniu Małgorzaty Łukasiewicz. I to jest historia Siddharthy Gautamy, czyli Buddy po prostu. I ja nie jestem wielką fanką powieści, które działają trochę na zasadzie paraboli. Tutaj tak mamy, to jest tekst taki na poły stylizowany na właśnie jakąś taką buddyjską przypowieść, który ma w sobie bardzo dużo elementów, właściwie, no może nie bardzo dużo, ale ma w sobie element, którego ja bardzo nie lubię w przypowieściach, w mitach, w baśniach, a mianowicie dosyć zaburzony ciąg przyczynowo-skutkowy. W tej powieści też trochę skaczemy po punktach życia Siddharthy. Najpierw odchodzi z domu rodziców w no nie najlepszych warunkach, bo jego ojciec chyba oczekiwał, że jego ojciec był braminem i oczekiwał, że Siddhartha podąży jego drogą, a Siddhartha postanawia po prostu odejść z domu i odnaleźć swoje przeznaczenie. Gdzieś tam się w życiu trochę zaczyna błądzić, trochę zaczyna popadać w jakieś niezdrowe nałogi i przyzwyczajenia. Bardziej oddaje się temu życiu fizycznemu. No ale finalnie okazuje się, że jego droga była dobrą drogą, że to była droga no, do oświecenia po prostu. W tej powieści Siddhartha i Gautama to są dwie różne postaci i to są tak naprawdę dwa aspekty osobowości Buddy. I ja się bałam bardzo tego charakteru takiego przypowieściowego Siddharthy, a finalnie okazało się, że to jest to, co mnie w tej powieści jakoś najbardziej zachwyciło, taka jej prostota i taka, nie wiem, w pewnym sensie pierwotność, bo to jest tekst, który mi trochę przypomina no, te takie najstarsze teksty literackie, a jest w tej książce coś wyjątkowego, to, że ona ma bardzo proste przesłanie. Mimo wszystko nie odbiera jej jakiegoś takiego głębokiego, szczerego przesłania. I mimo tego, że to przesłanie jest właśnie proste, to ono nie jest takie, ono nie jest pozbawione subtelności. I trudno mi jest zdefiniować to, bo ja też w parabolach, przypowieściach nie lubię właśnie tego, że one muszą mieć jakiś morał, one muszą mieć jakiś przekaz i ten przekaz nawet nie jest jakoś dobrze ukrywany pod jakąś bardziej rozbudowaną symboliką. W przypadku Siddharthy też tak jest, ale ta książka ma w sobie coś takiego, że ta prostota była takim puzelkiem, który się idealnie gdzieś wpasował w mój literacki gust. Hessemu udało się uchwycić tę prostotę w taki sposób, tak ukształtować tę powieść, że ona mimo tego, że no nie jest to mój ulubiony, nie jest to mój ulubiony styl i nie jest to mój ulubiony element literatury w ogóle, no to jakoś mu się udało tą książką bardzo, bardzo do mnie trafić. Następnie mamy Zielone Sari Anandy Devi w tłumaczeniu Krzysztofa Jarosza i to jest naprawdę trudna historia o po prostu nie chcę tego spłycać, bo właśnie <laughs> największą zaletą tej książki jest to, że to nie jest tutaj spłycone, ale chodzi, może Wam po prostu powiem, czyja to jest historia. To jest historia doktora, który przez całe swoje życie znęcał się nad różnymi kobietami ze swojego otoczenia. Miał dość specyficzną relację z matką, która uważam, że na niego wpłynęła, ale w żadnym razie autorka tutaj nie stara się go przez tę relację tłumaczyć i usprawiedliwiać. Znęcał się psychicznie i fizycznie nad swoją żoną, później znęcał się psychicznie i fizycznie nad swoją córką, a finalnie cały ten cykl zakończył się na jego wnuczce, która była już przedstawicielką nowego pokolenia i która konfrontuje się ze swoim dziadkiem, kiedy ten jest praktycznie na łożu śmierci. I mimo tego, że ten główny bohater jest na łożu śmierci, to on wciąż manipuluje, w tym przypadku akurat swoją córką, która się właśnie nim zajmuje, mimo tego, że ona czuje, że jej ojciec na to nie zasługuje, ale nie potrafi się uwolnić właśnie z tego, z tych kajdan przemocy, bo jej ojciec w taki sposób ją właśnie ukształtował, tak ją uwarunkował. No i pojawia się właśnie tutaj postać tej wnuczki, która według mnie jest też takim symbolem konfliktu pokoleniowego. I ta przemoc tutaj nie ma jakiegoś bardzo oryginalnego wymiaru, to znaczy zachowania, jakich dopuszcza się narrator, główny bohater względem tych kobiet, to jest coś, o czym możecie przeczytać, o czym będziecie mogli przeczytać w innych tego typu powieściach. To, co jest w tej książce wyjątkowe, to to, że po pierwsze ona jest prowadzona z perspektywy pierwszoosobowej, więc autorka musiała się wczuć w rolę tego człowieka i jej to wychodzi świetnie, bo ona przedstawia człowieka, który ma się za lepszego względem innych w taki sposób, że to jest aż śmieszne, że ona tak dobrze oddaje jego ego i takie ogromnie spompowane ego, że widać, że pod tym ego kryje się potrzeba szacunku i akceptacji, ale on tego nie potrafi wyrażać w zdrowy sposób. On po prostu musi dominować inne osoby, musi czuć, że ma władzę i musi manipulować, żeby sobie ten szacunek i tę władzę zdobyć. I to jest ewidentnie postać zaburzona. Ale to jest tak bardzo zniuansowane w tej książce. To, że my obserwujemy to z perspektywy pierwszoosobowej, znamy wszystkie jego myśli, znamy cały ten jego absurdalny tok myślenia, który no, sprawia, że my po prostu obserwując tego bohatera, zaczynamy mieć do niego jakieś takie współczucie podszyte taką żałością względem tego bohatera, bo on jest naprawdę żałosną postacią po prostu. I to w zestawieniu z tym, jaki on jest okrutny dla kobiet w swoim otoczeniu, ale też nie tylko, bo on w związku z tym, że jest lekarzem, to czuje się lepszy od swoich pacjentów, od większości społeczeństwa. On w ogóle nazywa się chyba doktorem Bogiem i wydaje mi się, że nie jestem pewna, czy tak zwracają się do niego jego pacjenci, czy on tak do siebie mówi w swojej głowie, ponieważ z jednej strony on się trochę czuje ma taki kompleks Boga, a z drugiej strony on używa tego określenia, żeby w taki prześmiewczy sposób, żeby tak prześmiewczo przedstawić relacje jego z pacjentami, żeby im jeszcze bardziej umniejszyć. Kreując się właśnie w swoich oczach, w ich oczach, kreując się na postać, która w ich oczach jest jakimś właśnie takim swego rodzaju Bogiem. Świetna lektura, bardzo trudna i mimo tego, że ona ma chyba, nie wiem, ze 130 stron, czy, a nie, 230, 200, no 100 ileś tam stron, około 200 stron, to nie jest naprawdę, to nie jest łatwa lektura i tego się nie czyta szybko. Ale Anandzie Devi udało się jakoś wyjść poza schemat tej typowej powieści o przemocy i naprawdę na długo ta książka zostaje w pamięci. Następnie prawdziwa powieść Minami Mizumury w tłumaczeniu Anny Zielińskiej-Elliott i jest to japońska odpowiedź na Wichrowe Wzgórza. Mamy tutaj historię Yoko i Taro. Yoko pochodzi z takiej rodziny, no z klasy wyższej, a Taro jest jej sąsiadem z takiej bardzo biednej rodziny i jest po prostu zupełnie nieszanowany w swoim domu. I babcia Yoko zauważa go i w pewien sposób przygarnia go pod swoje skrzydła, nie adoptuje go, ale na tyle, na ile może, w ramach konwenansów zapewnia mu jakąś tam stabilność i pozwala mu się jakoś tak osadzić w tej rzeczywistości, bo zauważa, że on jest dobrym, wartościowym dzieckiem. No i pomiędzy Taro i Yoko oczywiście rodzi się jakieś tam uczucie. I my obserwujemy jak ta zażyłość się od dziecka rozwija, ale to nie jest taki Typowy romans. No, Wichrowe Wzgórza również nie są romansem, to jest tak naprawdę historia tragicznej, toksycznej relacji i tu trochę też tak jest. Bo Yoko z jednej strony ma naprawdę dużo czułości i sentymentu względem Taro. Jako dziecko to jest bardziej taka relacja przyjacielska, ale im starsza się staje, tym bardziej sobie uświadamia, że to jest miłość, ale to jest taka miłość nie do zrealizowania. I oni oboje te relacje ciągną, mimo tego, że wiadome jest, że ta relacja nie ma po prostu przyszłości. Oni mają, z jednej strony łączy ich miłość, a z drugiej jakaś taka toksyczna zależność od siebie. No i tak naprawdę ta historia tutaj jest odwzorowaniem tego, co się dzieje w Wichrowych Wzgórzach. Jest trochę bardziej współczesna i też Taro, jest też taki fragment, właściwie początek powieści. Na samym początku powieści, trochę się tutaj zamotałam. Powieść otwiera się wątkiem amerykańskim, ponieważ Taro w pewnym momencie w tej mniejszości azjatyckiej zdobył sobie ogromną sławę i rozgłos, ponieważ dorobił się wielkich pieniędzy. I właśnie od tego zaczynamy. I później wracamy na tę japońską wieś, z której on pochodzi, i już tak naprawdę do samego końca jego życia na tej japońskiej wsi zostajemy i skupiamy się głównie na tej jego relacji z Yoko. Ja uważam, że ta pierwsza część osadzona w Ameryce nie była jakaś super znacząca tutaj, to znaczy pokazywała nam pewien aspekt życia i osobowości Taro. Ale to, co jest w niej w tej książce najbardziej wartościowe, to właśnie ta relacja, znaczy wartościowe, najbardziej interesująca, bo nie wiem, czy można powiedzieć, że to jest wartościowe, to właśnie ta relacja Yoko i Taro. I mimo tego, że w założeniu to jest jakiś taki toksyczny, pokrętny romans, to ja bardzo doceniam to, jak głęboka jest ta relacja i jak świetnie autorka poradziła sobie właśnie z tym oddaniem tej całej głębi emocjonalnej. Ja bardzo podziwiam takie zabiegi, bo dla mnie to jest jedna z największych wartości literatury. Ja uwielbiam takie właśnie rozważania, refleksje na temat relacji międzyludzkich i wiem, że sama nie byłabym w stanie stworzyć czegoś takiego, a no jest to coś, co również no naprawdę na długo zostaje w głowie. Ja się czasem łapię na tym, że po prostu że nie kontroluję swoich myśli i nagle sobie uświadamiam, że jakoś one tak zawędrowały do prawdziwej powieści. Bardzo lubię to uczucie i do dzisiaj żałuję, że ja tej książki nie umieściłam w topce roku chyba 2023, bo skończyłam ją czytać chyba 1 stycznia, czy jakoś tam około 1, 2 stycznia i No kurczę, to jest jedna z topek, właściwie chyba nawet jedna z topek mojego życia. To jest książka, do której chyba najczęściej wracam myślami tak mimowolnie. Następnie Kobieta z wydm Kobo Abe w tłumaczeniu Mikołaja Malanowicza. Niesamowita powieść o według mnie takim bezsensie i żmudności życia. Poznajemy tutaj nauczyciela z zawodu entomologa, który wyrusza na wyprawę badawczą na wydmy. I on chce znaleźć, odkryć jakiś nowy gatunek owada. I trafia do pewnej wioski, gdzie poznaje właśnie tytułową kobietę z wydm. I okazuje się, że on z tej wioski nie może uciec. A całe życie w tej wiosce polega tak naprawdę na odgruzowywaniu się, odpieszczaniu się. Bo jeśli mieszkańcy tej wioski nie będą usuwać piachu z pomieszczeń, z dachów, no to po prostu ta wioska <clears throat> zostanie zupełnie pogrzebana po prostu w piachu. I ja dlatego właśnie uważam, że to jest historia o takiej żmudności życia, bo ten bohater trafia do tej wioski i on na początku bardzo chce się stamtąd wydostać, on w ogóle nie wierzy w to, że to jest niemożliwe, żeby stamtąd nie było wyjścia. I stopniowo tak zaczyna się wtapiać w tę okoliczną, no w tę społeczność wioski i zaczyna żyć po prostu takim trybem życia jak oni. I mimo tego, że jemu to nadal przeszkadza, to on po prostu dopasowuje się do tego rytmu wioski, bo nie może zrobić nic innego. I troszkę tak właśnie jest też w życiu, że mimo tego, że my mamy jakieś swoje cele i bardzo staramy się uniknąć tego życiowego marazmu, to do jakiegoś stopnia on nas zawsze dopadnie. No i to jest po prostu historia właśnie o takim bezsensie życia, tylko że tutaj bohater jest skazany wyłącznie na ten marazm i wyłącznie na ten bezsens i na tę rutynę, którą on sobie sam nie wypracował, która go po prostu dopadła i dorwała, więc on jest w pułapce tej rutyny. I bardzo ciężko jest się z tej pułapki wyrwać. I to jest akurat moja interpretacja. Zgaduję, że dużo osób mogłoby mieć, że ile osób, ile czytelników, tyle opinii i tyle interpretacji, bo myślę, że tę książkę można by analizować nie tylko w takim aspekcie takim ogólnym, życiowym, ale po prostu odnieść ją do wielu jakichś takich poszczególnych, węższych aspektów. Naprawdę świetna powieść, bardzo dobrze napisana, taka bardzo przytłaczająca, bo ta atmosfera tego piasku, no, czytając tę powieść po prostu czuję się, jakby się siedziało w tej wiosce, jakby się miało piach w oczach, w uszach, w każdym po prostu otworze ciała i czuć to takie osaczenie. I ja, no niewygodnie mi było czytać tę powieść, ale z drugiej strony to, że ona była taka niewygodna, przyczyniło się do tego, że ona mi na długo zapadła w pamięć. I na sam koniec powieść graficzna Dom Paco Roki, która została przełożona przez Tomasza Pindela. I to jest po prostu taka zwyczajna historia o życiu z perspektywy domu, w którym się wychowywało. Bo ojciec rodziny umiera i rodzeństwo musi się w tym domu, musi się dogadać, co z tym domem, musi przyjechać do tego domu, zdecydować, jak się nim podzielą, co z nim zrobią, muszą posprzątać. No i oczywiście to jest taka sytuacja, która bardzo sprzyja refleksjom, wspomnieniom i też analizie tego, jak wyglądały poszczególne relacje każdego z rodzeństwa z ojcem. I tak naprawdę każdy z nich miał zupełnie inny obraz swojego rodzica. Każdy z nich z tej relacji wyciągnął coś innego, każdemu w tej relacji coś innego przeszkadzało. No i oni oczywiście mają też swoje relacje, tam jest troje rodzeństwa, jeśli dobrze pamiętam. No i oni też mają jakieś tam swoje poszczególne zależności, każdy z nich ma jakieś dobre wspomnienia związane ze sobą, ale też coś takiego, co ich uwiera, o czym nie potrafią sobie powiedzieć. To jest bardzo życiowa powieść po prostu. I ja chciałabym móc kiedyś coś takiego stworzyć po prostu. Chciałabym mieć tyle wspomnień i tyle punktów do takiej refleksji nad moją relacją z moją rodziną, żebym wiedziała, że gdzieś tam pod koniec życia, czy nie tylko, w różnych takich momentach życia, żebym mogła sobie po prostu usiąść i się zastanowić nad pewnymi aspektami, ponieważ to oznaczało, że po prostu ta ich relacja była w jakiś sposób bogata. Ona nie była zawsze dobra, bo trudno, żeby relacje pomiędzy ludźmi, szczególnie w rodzinie, były zawsze dobre, ale ważne jest to, że te relacje są i że są na tyle rozbudowane i bogate, że można z nich coś, że można je analizować, że można z nich coś wyciągnąć, jakieś wnioski na przyszłość. I no to jest bardzo prosta, ale bardzo wartościowa powieść, taka wielopłaszczyznowa. Na plus robi też to, że tu jest wielu bohaterów, którzy przedstawiają swoje różne perspektywy. Ja jestem tą powieścią graficzną zachwycona, ona mnie niesamowicie wzruszyła. Oczywiście popłakałam się przy niej i to chyba nie raz, jeśli dobrze pamiętam. Wracam do niej myślami naprawdę często, bo ona jest na tyle uniwersalna, że po prostu ten jej uniwersalizm i ta jej życiowość sprzyja temu, żeby po prostu do niej wracać, myśleć o niej. Wspaniała, wspaniała rzecz, piękna kreska, cudowne przesłanie, no nic więcej nie mam do dodania. Po prostu powieść, która przez swój uniwersalizm, przez swoją prostotę zostaje w głowie i wiele takich aspektów życia codziennego sprzyja temu, żeby do niej wracać. Dajcie znać, jak wygląda jesień dla Was pod kątem literackim, bo mi ona pomogła wyjść na dobre z zastoju czytelniczego i czytam teraz bardzo dużo książek aktywnie naraz. I odkryłam tę książkarską magię jesieni. Naprawdę coś jest w tej porze roku, że ona sprzyja temu zaczytaniu. I bardzo mnie to cieszy, bo wraz z przełamaniem zastoju czytelniczego przełamałam też trochę mój zastój taki kreatywny.
I będę trzymała kciuki, żeby ta passa trwała jak najdłużej. Dajcie mi znać, jakie dla Was są najlepsze książki jesienne, poza tymi klasykami, bo wiadomo, że są takie tytuły, które każdy zawsze poleca na jesień, ale takie może jakieś bardziej niszowe tytuły, coś takiego, co Wam siedzi w głowie, co jest idealne właśnie na takie jesienne zaczytanie. Ja sobie naprawdę chętnie po jakąś taką książkę sięgnę, bo te tytuły jesienne i te książki w klimacie jesiennym teraz też szczególnie mi tak jakoś podchodzą. Więc oddaję Wam sekcję komentarzy i mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Pa, pa! Ojeju, ale się zmęczyłam.